Siemaneczko! Pierwszy odcinek z Baku Projectu. E, Gierka będzie miała za niedługo aktualizację podobno, ale nie mogę dać takiego nickname'u. Mogę sobie taki nickname. Będzie miała aktualizację niedługo, więc y, to tak w formie pokazania tylko gry y, nagrywam. E, I co no, Bakugany pierwszy sezon, trochę Bakuganów z drugiego, ale dało, ale dało. E, Ojoj, trochę są słabe takie. Ale weźmiemy Altera, bo taki robotyczny deck się trochę złożył. Ym, tak. Chaos sto pięćdziesiąt chyba będzie najlepszą opcją tutaj. Yy, no i co? To jest lobby. Coś, no, z lo-, wzór lobby. Yy, zobaczmy, co się, co się wydropiło na początek. O Jezus, bardzo słabe się wydropiły karty. Yy, nie ma nic do zmiany, nie ma nic do zmiany, no więc co? Yy, po kolei. Na boty będziemy walczyć. Dało karty do, do chaosa. Się pozycje delty dały. Więc zaczniemy od pozytywnych wariatów jakichś. Chyba Maruszo będzie tutaj względnie okej do zrobienia. Ja w ten jego projazd, porównując do mojego Altera, taki raczej silniejszy niż słabszy. E, chaos wziąłem, bo chaosem gram na, na głównej postaci, że tak powiem. Plus też e, fajny jest ten, ten, ten atrybut. Problem jest taki, że Aquos, czyli woda, no jest lekko niegrywalny, no i jest lekko niegrywalny i no to jest całkiem spory minus, ale ale wierzę, że po update'cie, jak nowe Bakugany jakieś dojdą, coś tego typu, to będzie to bardziej, bardziej się nadawało do czegokolwiek i ja tu może bym przemyślał włączenie muzyki z gry, bo nie włączyłem i pewnie ktoś by chciał może posłuchać, jaka jest ścieżka dźwiękowa. E, nie wiem, czy słychać. Chyba jest głośno całkiem ta muzyka. Damy tak. Najwyżej poprawię później. E, co? Siege Aquosowy. Robotelem jest w ogóle bardzo ładnym Bakuganem tutaj. Tak tylko pragnę zauważyć.
Gate card set!
Tak możemy zrobić. Ale mam chytry plan.
Bakugan Brawl!
Oj. No. E, jak widzicie, jest timer w rogu prawym.
Bakugan stand!
Lekko.
Gate card set!
Jest timer w prawym rogu i jak się skończy tura, to po prostu trzeba, trzeba wziąć i dorzucić Bakugana.
Bakugan Brawl! Bakugan stand!
Najgorszy też ma Robotaliona, więc jest to całkiem ok.
Ability card activate!
No i Siege już pod problemem, bo Aquos polega na tym, że się stakuje generalnie.
Ability card activate!
Chaos polega na tym, że się jak najwięcej Bakuganów y, swoich wrzuca na jedną kartę. No tutaj mamy takie... Dorzucamy Bakugana na kartę, ale ma pięćdziesiąt punktów tylko. Oczywiście potem są lepsze karty, one są droższe też odpowiednio.
Gate card set!
Więc jest to jest w jakiś sposób zbalansowane, że ma progresować w każdym z tych, y, tych deków, które się chce zrobić.
Bakugan Brawl!
Y, Co jeszcze mogę powiedzieć o tej grze?
Bakugan stand!
Fajna. Jak ktoś lubi Bakugany, to naprawdę jest to git gierka. Y, Nie będę ciął tych filmów.
Gate card set!
To jest pierwszy film w ogóle chyba taki letsplayowy, jaki nagrywam.
Bakugan Brawl!
E, Będzie, nie, nie chyba, no po prostu jest to pierwszy film letsplayowy, jaki nagrywam i chyba fajnie byłoby feedback dostać jakiś.
Bakugan stand!
Jeżeli ogólnie to przynajmniej jedna, jedna osoba to jakiś w komentarzu, czy, czy mikro, czy co, czy mniej mówić, czy więcej mówić, czy wolniej mówić, czy szybciej mówić.
Bakugan Brawl! Bakugan stand!
Yy, to by się przydało. O, i teraz jest problem Aquosa, znaczy chaosa taki, że mamy wszystkie Bakugany wrzucone. No i przez to są wrzucone, to mamy dwie karty, które, które no nie zadziałają nam, no bo po prostu nie mamy takiej możliwości. Yy, ale możemy zrobić tak. Możemy zrobić tak.
Ability card activate!
To jest, nie, to jest zbieranie kart.
Ability card activate!
I teraz mogę chyba go zastrzelić, on się chyba nie wzmocni.
Ability card activate!
Tak, bo Prayas ani Aquos nie mają
Ability card activate!
żadnego takiego wzmacniacza na, na, na ten moment. Lasevana wziąłem głównie dlatego, że ta karta jest bardzo fajna, którą, którą on ma, no i po prostu jest giga dobra, no nie będziemy, będziemy się tutaj czarować.
Gate card set!
Jest to bardzo fajna karta, że pozwala zesnajpić Bakugana z,
Bakugan Brawl!
z karty, z karty obok, z karty, która w ogóle nie jest z...
Bakugan stand!
która w ogóle jakby nie graniczy z kartą, której stoi Bakugan przeciwnika, jakby bardzo, bardzo fajny. Przed pierwszym update'em, bo jakby to jest jakby wersja A, to jest alfa, ale jakby drugi update alfy to jest.
Czy ja mogę jakoś to wygrać tutaj? Mogę dać sobie do czterystu, to będzie sześćset siedemdziesiąt. Tyle samo co on.
Ability card, activate!
Zobaczmy. Jak mogę kartę dobrać? Będzie to coś, co... Tak, chyba możemy, chyba mogę to wygrać.
Ability card, activate!
Mogę teraz zgasić Lightning Carda. No i...
Ability card, activate!
I chyba się uda. Eee, te filmy w formie takiego challenge'u przechodzenia wszystkich po kolei e, botów w grze.
Yes, I won!
Tutaj może gdzieś się wyświetli taki napis w kolejnym filmie, że kogo, kto już został pokonany. Eee, ile pokonałem, to celem jest jakby przejść na tej postaci wszystkie po kolei boty. Eee, no bo nie będę się oszukiwał, że rzeczy takie jak na przykład e, granie teraz na turnieju tym, tym ludzikiem, no byłoby lekko trudne, no choćby dlatego, że jest tu ktoś? No to jakiś chłopek stoi. No, że na przykład, no nie, on akurat też jest względnie nowy. Ten też jest względnie nowy, ale to jest już taki deck końcowy, jeżeli chodzi o Bakugany, z tego co się orientuję dla Ventusa, bo sam mam podobny, więc yy, tak. No ale zmierzałem do tego, że jakby w tym momencie przez mechanikę, jaką jest levelowanie w tutaj w tej grze, e, Bakugany potrafią mieć już bazowego pięćset Face G i to jest y, no za dużo, żeby od tego momentu zaczynać grać, to musiałbym nie wychodzić z chałupy, tylko farmić boty, więc y, pozwólcie, że sobie daruję to. Y, wszystkie boty zrobię, może do tego czasu, jak będę robił wszystkie boty, się już zacznie nowy sezon, będzie nowy sezon, wyleci nowy update i wtedy będziemy, będę robił to od nowa, nowymi Bakuganami, a jeśli nie, no to może jakieś z main postaci, która, która ma kilka deków, może bym wtedy mógł pokazać więcej o tej grze. Yy, no, to tyle. O, jest rank one nowy. Tu jest pokazany chłopek. Yy, to jest yy, plansza bardzo mocno inspirowana chyba tym, yy, tą przestrzenią, którą Marucho zrobił w trzecim sezonie, ale to jakby nie do końca wiem, czy to prawda, czy nie. Także dzięki, na razie, Eluwina.